Są osoby, które sprzedają kursy jak zostać sourcerem i często mówią, że to jest mega proste, że każdy może to robić. E, I tak i nie, więc to nie jest aż tak proste, jak się wydaje, e, żeby mieć jakby kontynuację i robić biznes na tym. Na wielu szkoleniach głównie mówi się o benefitach, że na przykład, nie wiem, za jednego deala weźmiesz trzy tysiące i wystarczy dziesięć takich deali i masz w zasadzie e, pensję w kieszeni. Tylko pytanie jest, wtedy ja sobie takie pytanie zadaję i zawsze na to patrzę w ten sposób, ile osób faktycznie po tych szkoleniach się utrzymuje, ma biznes i utrzymuje się na powierzchni i z tego żyje, bo to jest jakby sygnał dla mnie, że faktycznie gość coś robi i faktycznie mm, no, z tego się utrzymuje, czyli musi robić to, musi to robić dobrze, musi e, dawać wartość w ten sposób, tak, dla inwestorów, no bo za coś rachunki trzeba płacić. Więc to jest zawsze pytanie, e, ile osób po takim szkoleniu faktycznie zostaje. Z tego co ja wiem, no to promile, to są bardzo mały odsetek osób, które faktycznie po takich szkoleniach gdzieś tam idą w ten biznes, no bo wokół tego jest masa pracy do wykonania.